Witajcie ponownie. Dzisiaj zrobimy 4 proste surówki do obiadu. Marchewka z czosnkiem i z majonezem, moja ulubiona i w domu moim króluje. Młodziuteńka cukinia surowa z czosnkiem, ze śmietaną. Do tego pekińska z kiszonym ogórkiem i z marcheweczką i natką pietruszki. I jeszcze buraczki pieczone z majonezem, ale one się jeszcze właśnie pieką. Zaczynamy od surówki z marchewki, którą musimy najpierw zetrzeć na tarce o drobnych oczkach. Marchewkę oczywiście wcześniej obrałam. Do marchewki wciskamy ząbek czosnku i dodajemy około 2 łyżek majonezu. Oczywiście odrobinę soli. Jest to nasz ulubiony sposób na marchewkę w mojej rodzinie, za którym moje dzieci naprawdę przepadają. Pierwsza już gotowa. Weźmiemy się za drugą surówkę z cukinii tym razem. Zerwałam ją dopiero z krzaczka, świeżutka, młodziutka, mam bardzo miękką skórkę, więc nie trzeba jej ani obierać, ani nic z nią robić. Może jest pyszna na surowo. Zetnę tylko końcóweczki i obieraczką wcinam na plasterki. Tutaj również wciskamy ząbek czosnku. I tym razem śmietana. 2 łyżki śmietany. Oczywiście sól. I mieszamy. Cukinia po chwili, jak będzie wymieszana z solą, zmięknie. A smak jest naprawdę wyśmienity. Chrupiąca i pyszna. Ok, drugą mamy gotową. Kolejna surówka z kapustki pekińskiej. Troszkę inaczej.
Kroimy kapustę. Tarkujemy do niej również marchewkę. Starkowujemy 3 ogóreczki kiszone. Oczywiście ilość musimy korygować, jeśli zależy w zależności od tego, jakie duże są nasze ogórki. Pół cebulki, na tą ilość wystarczy. I dajemy około 2 łyżek oleju rzepakowego, około niepełną łyżeczkę octu normalnego, 10%, soli, trochę cukru i mieszamy. Siekamy również natkę pietruszki i dodajemy do naszej surówki. Już teraz mieszamy wszystko dokładnie. Trzecia sałatka już gotowa. Fajnie lekko winna z odsmaku octu i ogóreczka kiszonego. Nie jest mdła. Polecam Wam taki sposób. Więc 3 już mamy gotowe. Zostały nam jeszcze buraczki pieczone, które właśnie się kończą piec, więc zaraz do Was wrócę. Buraczki piekły się 45 minut, bo są nieduże. Gdyby były większe, musiałyby się piec około godziny. Oczywiście w folii. Już je wystudziłam. Teraz wystarczy je obrać.
Jak buraczki mamy obrane, kroimy je w kosteczkę. Buraczki już pokrojone. Dodajemy teraz jeszcze ząbek czosnku. Buraczki mają naprawdę piękny, intensywny kolor. Często je piekę przy okazji pieczenia jakiegoś mięsa i zawsze mam je w lodówce upieczone. Dodajemy teraz 2 łyżki śmietany i łyżkę majonezu. Oczywiście jeszcze soli. I mieszamy. Pychotka. I mamy gotowe. 4 surówki, 4 kolorki. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam na inne przepisy oraz na moją stronę swojskiejedzonko.com. Pozdrawiam!